Cykl programów dotyczy komponentu Regionalnego Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego w województwie podlaskim. Dzięki dofinansowaniu z Europejskiego Funduszu Społecznego województwo podlaskie staje się atrakcyjnym miejscem do inwestycji, podejmowania pracy, rozwijania wiedzy i innowacyjności.
Program operacyjny Kapitał Ludzki to szansa dla mieszkańców naszego województwa. Zachęcam Państwa do oglądania programu Zainwestuj w człowieka.
Dobry start to nie tylko start zawodowy, ale też aktywizacja społeczna osób niepełnosprawnych. Projekt Fundacji Normalna Przyszłość to nie tylko szkolenia i wsparcie podopiecznych, ale też dzięki osobie koordynatora przełamywanie stereotypów na temat niepełnosprawności.
Założeniem projektu jest aktywizacja zawodowa siedemdziesięciu dwóch mieszkańców Białegostoku i powiatu białostockiego niepełnosprawnych, czyli wprowadzenie ich na rynek pracy. Do projektu zawsze zgłasza się dwukrotnie tyle uczestników, ile <coughs> możemy przyjąć. Także muszę powiedzieć, że jest duże zainteresowanie, duża potrzeba realizacji takich działań.
Projekt obejmuje szkolenia komputerowe, obsługę administracyjno-biurową oraz telemarketing. Co skłoniło uczestników do wzięcia w nim udziału?
Można poznać, poznać dużo ludzi ciekawych, yy, znajomych. Robiliśmy Access, program, yy, PowerPointa jeszcze chyba nie robiliśmy, ale mamy zamiar robić.
Zdobyta wiedza to jest na pewno podniesienie mojej kwalifikacji, ale właśnie to konfrontacja z własnym właśnie tą niepełnosprawnością. To jest właśnie taka główna motywacja. Jestem szalenie zadowolona, dlatego że przełamałam swoje obawy, swoją tą właśnie niepełnosprawność, a poza tym możliwość spotkania się z innymi, no to, to jest moja rehabilitacja.
Jakie korzyści poza wiedzą teoretyczną mają dzięki projektowi osoby niepełnosprawne?
Przede wszystkim dają one możliwość wyjścia z domu. To są często osoby, które, dla których ich niepełnosprawność jest taką barierą przed kontaktem z otoczeniem, boją się braku akceptacji. Nie ukrywajmy, że nadal jest bardzo dużo stereotypów dotyczących osób niepełnosprawnych, a <clears throat> dzięki naszym projektom ci ludzie potem przychodzą, chcą nam podziękować za to, że pomogliśmy im wyjść do ludzi, do pracy, zupełnie zmienić podejście do, do życia i też do własnej niepełnosprawności.
Organizatorzy mogą pochwalić się sukcesami w znalezieniu zatrudnienia kilku osobom w ramach edycji pierwszej.
Dostałam kontakt do fundacji i tam się zgłosiłam i zaproponowano mi kilka kandydatur. Przedstawiłam swoje oczekiwania odnośnie charakteru danej osoby, poszukiwałam takiej osoby kontaktowej, serdecznej, ciepłej do pracy, ponieważ pracuję w systemie właśnie na cztery ręce przy takim leżącym pacjencie i ta pomoc była mi bardzo niezbędna. Fundacja dobiera odpowiedniego kandydata do osoby i oczekiwań pracodawcy, tak? Czyli, czyli ja idę i po prostu mówię, jakiej osoby szukam, czego wymagam, a oni wśród puli swoich podopiecznych no, dobierają mi taką osobę, no, z której jestem przynajmniej ja bardzo zadowolona i serdecznie wszystkim polecam taką formę, taką formę zatrudniania pracownika. Jestem bardzo zadowolona, mam taką fajną, serdeczną, ciepłą osobę i bardzo nam się dobrze razem współpracuje. Pacjenci są zadowoleni, też mają duży komfort, bo praca przebiega szybko, zabiegi są robione sprawnie i bez pani Doroty byłoby mi naprawdę trudno.
Chciałam znaleźć pracę. Pomyślałam sobie, że jeżeli skończę coś nowego, zacznę jakieś nowe zajęcie, być może to mi pomoże w dalszych poszukiwaniach. Od razu pokochałam to miejsce i panią doktor też. <laughs> Także już od pierwszej wizyty wiedziałam, że chcę tutaj pracować i, no i się udało.
Fundacja zaprasza osoby niepełnosprawne do udziału w szkoleniach. Szczegóły projektu i dokumenty rekrutacyjne znajdują się na stronie w w w kropka normalna przyszłość kropka org.
Programy Zainwestuj w człowieka oglądaj w T V Białystok, lokalnych telewizjach kablowych oraz w internecie. Program jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.